Pięknie to o tym opowiadali. I okej, no lepiej opowiadają czasami, ale nic nie zrobili. Do dzisiaj tylko dym, szum, krzyk wokół nich. A my to naprawdę robimy, tylko mądrze. I z udziałem polskich firm. Nie oddamy tak, jak oni oddali to w ręce, ten przyszły port lotniczy w ręce obcych firm. To jest kolejny powód do dumy i ja jestem z tego bardzo dumny, nazywam to Euroaeroportem Gdańskim. Wszędzie, gdzie inwestujemy, mówimy jedną rzecz. Ktokolwiek jest inwestorem, to ta inwestycja musi być z udziałem polskich firm, lokalnych przedsiębiorców, nawet tych najmniejszych i dużych inwestorów. Nie przyjmuję żadnych takich mitów, nieprawdziwych mitów, tylko ludzie z kompleksami te mity szerzą, że polskie firmy nie mogą uczestniczyć w tych najbardziej ambitnych przedsięwzięciach, bo są nieprzygotowane, technologicznie niedojrzałe. Nie. Czy to są zbrojenia, czy to jest energetyka jądrowa, czy to są sieci energetyczne, czy to są wiatraki. Wszędzie jest przestrzeń dla polskich firm, dla polskich przedsiębiorców, bo oni są naprawdę dobrzy. To nie jest tak, że oni są gorsi od swoich konkurentów w Niemczech, Holandii, Francji. Naprawdę nie. Spotykam młodych ludzi, kiedy wizytowaliśmy ten miejsce budowy wiatraków na Bałtyku. Płynęliśmy tam łodzią ze Strażą Graniczną i zagadał do mnie młody człowiek, który powiedział, ja wróciłem z Holandii, z Danii albo z Holandii, nie pamiętam, ale wiele lat był za granicą, nie tylko w jednym kraju, dobrze zarabiał. Ja mówię, dlaczego pan wrócił? No bo tu się dzieje, bo nigdzie nie spotkałem ludzi tak zdolnych, tak zdeterminowanych jak w Polsce, bo my tu zrobimy wielkie rzeczy. Więc chcę wam powiedzieć, że on nie jest jedyny, który wierzy w to, że w Polsce zrobimy wielkie rzeczy, bo Polska dzisiaj zasługuje tylko na wielkie rzeczy i te wielkie rzeczy dzieją się i będą się działy.